Dla mnie jako chirurga plastycznego sama operacja jest tylko i wyłącznie wątłym elementem całego procesu dbałości o pacjentkę i tak, tak, albo właściwie jakiś tam element w tej drodze środkowy.
Początek drogi tak naprawdę. Początek drogi. Tak, i potem przechodzimy tą drogę dalej razem z naszymi pacjentkami.
Tak, no dlatego, drogie panie, wspólne poznanie się, nabranie przekonania do własnego marzenia związanego z operacją, racjonalność i pewien taki flow z chirurgiem, odpowiedni okres w życiu, stosowanie się zaleceń rzeczywiście zapewnia efekt, bo chirurgia plastyczna jest bardzo wiarygodna. Techniki obecnie są, te nowoczesne są bardzo sprawdzone. One nie są wolne od problemów. W najmniejszym stopniu bym tego nie powiedział, ale ten ryzyko tych problemów jest nieporównywalnie mniejsze niż kiedyś. Tylko po prostu kwestia jest przejścia od początku do końca, nie tylko przed operacją wspólnej drogi, ale też po operacji.